Ja powiem Wam, że trochę chodziłam w tych szerokich spodniach i ja wiem, że to jest teraz bardzo mocno trendujące, ale odkąd schudłam, wolę chodzić w tych właśnie takich prostych nogawkach. Może to nie są rurki, ale proste nogawki i wiem, że one też teraz wracają do łask, więc ja się w tych spodniach najlepiej czuję. I zaraz sobie je założymy, zostaniemy sobie w tej koszulce, bo też pewnie to będzie fajnie wyglądać. Tada! Kochani, powiem Wam, jejku, jakie te spodnie są wygodne. W ogóle wszystko jest tutaj super. W ogóle tu na górze jest tak fajnie, wygodnie, bo czasami jest tak, że on, spodnie są dżinsy dopasowane i tu już czujecie, że one Was tutaj cisną. Te nie. Te są tak po prostu fantastyczne. Ja muszę sobie normalnie poszukać tej firmy i sobie kupię więcej spodni, bo na przykład mam pięćset jeden Levi'sa, moje ulubione właśnie, taki prosty mm, krój jeansów i powiem Wam, że im więcej je piorę, tym one są bardziej twarde. Takie właśnie... Mam nadzieję, że te się takie nie zrobią, ale są takie właśnie takie twarde i, i wręcz niewygodne, bym powiedziała, chociaż je uwielbiam. Uwielbiam, jak one wyglądają na sylwetce. Wszystko y, mi tam gra, no ale niestety coś, coś jest z tymi jeansami, e, a te są po prostu, no, rewelacja.